Witam Was serdecznie na kolejnym filmie. Dzisiaj jesteśmy w Borach Tucholskich w okolicy Osieka. Wczoraj udało się, tak jak widzieliście na filmie, znaleźć około 13 grzybków, trochę prawdziwków, trochę podgrzybków. Dzisiaj jestem nastawiony głównie na podgrzybki, a może uda się znaleźć jakiegoś prawdziwka. Nie przedłużam, zaczynamy. No i moi kochani, zobaczcie, jestem w tych borach, które tak pokochałem rok temu. Wchodzimy do lasu. Na razie żadnych grzybów nie było widać, ale idę i zobaczcie, co tu stoi. Piękny, szlachetny przywitał. Ale super. No coś pięknego. Pokaż się Państwu. Tak wygląda. Zabieramy, idziemy dalej. I kolejne gałęzie, tutaj uschnięte od sosny, a one stoją pośród tego wszystkiego, zakamuflowane, mają się dobrze i jeszcze rosną. Super! Już druga połowa października, a grzybki można zbierać, także oby jak najdłużej. I mamy teraz namierzone kolejne dwa maślaczki. Weźmiemy je dzisiaj. Sosik będzie urozmaicony. A może się uda dzisiaj więcej prawdziwków znaleźć i pójdą na suszenie, a z podgrzybków i maślaków zrobimy sosik? Może i tak być? Ale śliczne, zdrowiutkie, piękne maślaczki. No sami powiedzcie. Cudo. Na 95% zobaczcie, tak wygląda rycerzyk czerwono-złoty. Grzyb jadalny, aczkolwiek smak dla ludzi jest kontrowersyjny. Jedni lubią, drugim nie smakuje. Tak wygląda. Idziemy dalej. Gdybyście dojrzeli w lesie takie rogi, różki pomarańczowe, jak tutaj, to wiedzcie, iż jest to pięknoróg największy. Walorów smakowych raczej nie ma, natomiast ma estetyczne. Jak jest jakaś ładna potrawa, sałatka, to na boku można położyć go dla ładnego wyglądu. No już w tym koszyczku zaczyna coś tam być na dnie, ale teraz wam pokażę podgrzybka. I takie podgrzybki to wszyscy kochają. Zobaczcie, jaki piękny. Normalnie większy niż ten szlachetny, którego znalazłem przed chwilą. Ohohoho.
No śliczne. Samych takich Wam życzę. Nie mogę napatrzeć się, jaki ten las jest piękny, jaki spokój, cisza, nikogo nie ma. Ptaki ćwierkają. Także super. I jeszcze na dodatek te grzyby tutaj rosną. To jest taki późno jesienny podgrzybek o twardym trzonie. Gruba noga, nie taki ten letni z cienką nóżką. Gruby trzon. No piękne. Jak byłem ostatnio w Borach Tucholskich, to na tym filmie mówiłem, że warto się rozglądać przy drogach, bo ludzie często pędzą na sam środek lasu, a często przy drogach potrafią rosnąć, zobaczcie, takie piękne okazy. Tutaj jest pierwszy podgrzybek, śliczny. I gdzieś tutaj jeszcze też, ale podgrzybek złotawy. Widzicie? Tutaj też jest. O! Także dwa podgrzybki praktycznie przy samej drodze. A my szukamy dalej. Coraz bardziej dno tego koszyka się zapełnia. I znowu jesteśmy na środku ścieżki. I znowu jest taki fajny, późno jesienny podgrzybek z twardym trzonem. Zobaczcie, piękne. Jaka cisza, prawda? Gdzieś tam daleko szum drzew, a tutaj na dole dzisiaj, proszę Państwa, pierwszy pieprznik jadalny zwany kurką. Z oddali zobaczyłem już te brzozy, a jak widzę brzozy, to zawsze mi się taka lampka zapala. Sprawdź, czy nie ma koźlarzy. No i idę, tak idę, patrzę. Bach, na dzień dobry. Koźlarz babka. Piękny. Przywitamy się zaraz z panem. Ale ładnie. I zobaczcie, mamy kolejnego koźlarza. Ten troszeczkę starszy niż jego przed chwilą młodszy braciszek, ale do sosu jak najbardziej. Tutaj widać schowane dwa piękne maślaczki. A specjalnie tutaj przyszedłem, bo pamiętam, rok temu stały tutaj piękne dwa koźlarze babka. No i to też jest taki, też mam taki zmysł, bo zapamiętuję, co gdzie rosło. Nie muszę sobie tego nigdy, nigdzie zapisywać, tylko po prostu mam pamięć wzrokową. I dane miejsce mi się kojarzy z grzybem. No i pięknie stoi tutaj. Rok temu było ich tutaj dwa. W tym roku jest jeden.
No i tak sobie chodzę, chodzę, chodzę i myślę. I stęskniony jestem za tymi borowikami. Był jeden na początku, wielką nadzieję zrobił, a teraz mówię, co nie ma? I nie będzie już tych borowików? Ale idę i patrzę. I jest ci on. Drugi dzisiaj, więc celebruję to strasznie, bo kocham borowiki, kocham z wami się dzielić tymi borowikami i pokazywać je, jak rosną. To mój ulubiony grzyb i wygląda tak. Ale cudaczek. No coś pięknego. Kręcę się tutaj obok, gdzie znalazłem tego pięknego borowika. I dzisiaj już jedną czubajkę kanie miałem. Natomiast tutaj jest druga i będzie fajny kotlecik. Piękny. I tu taki zagajniczek, tam daleko, jak możecie zobaczyć, rośnie opieńka. Ale tutaj koło mnie naprawdę jeszcze do wzięcia jedna kubka opieniek i tutaj jest druga, tu mniejsze, a tu druga i dzisiaj je sobie zrobię na maśle. A co do opieńki ciemnej, to radzą ją obgotować najpierw i tą wodę odlać, a potem można ją spożywać. Usmażyć na maśle na przykład. Idziemy dalej. Pomyślicie sobie, co ten grzybowy kapelusz dzisiaj wyprawia. Cały czas drogi tylko pokazuje. Ale chcę właśnie pokazać, często ludzie chodzą tutaj, jeżdżą i zobaczcie, no przy samej drodze jest tutaj tak schowany sobie. Zaraz go pokażę. Ale ma beczułkowaty trzon. Aż ciężko mi go wykręcić. O, jest. Jesteś z nami, przyjacielu. Trzeci dzisiaj borowik. No jak ja widzę czerwone, to zawsze się czujność wzmaga, bo często spotykam w towarzystwie borowiki, ale tym razem koźlarz babka pierwszy. Jest i drugi. Wszystkie takie świeżynki. Nie są stare kapcie, zobaczcie. I idziemy dalej. O! Tutaj położę. Jest kolejny. Tu już mamy trzy.
I jeszcze jest jeden przyjaciel nasz. Tu jest czwarty. I cztery koźlarze w jednym miejscu. Szukamy dalej. I słoneczko przechodzi tutaj zza chmur i zaczyna świecić. Chciałem wam jeszcze pokazać dwa teraz piękne koźlarze, bo są przecudnej urody. Jest pierwszy i tutaj jest kolejny, ale długie trzony. Zobaczcie, jak pięknie wyglądają oświetlone. Idziemy dalej. Pięknie tu jest. Jestem zakochany w tym lesie. Wiem, że niektórzy wolą góry, pagórki, doliny. Tutaj jest prosto jak na stole, ale jest przepięknie. Wrzosy, sosny. I proszę Państwa, proszę zobaczyć, jakie gniazdo kureczek. Około raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 sztuk. Zabieramy je i ruszamy dalej. Tutaj taki las sosnowy zmieszany z lasem liściastym. Dosyć wysoka trawa. I zobaczcie, że w tej trawie one tutaj rosną. Ale trzon to on ma niesamowicie długi, zobaczcie. Ruszamy dalej. Już dzisiaj żegnamy się z Borami Tucholskimi. Bardzo tu lubię przebywać i tak jak na początku mówiłem, pokochałem te lasy od pierwszego wejrzenia i idziemy już do samochodu, a znowu na drodze. Zobaczcie, co tu pięknego stoi. Czwarty i ostatni borowik szlachetny. Dzisiaj zaczynaliśmy od borowika i kończymy na borowiku. Także <laughs> taki borowik miniaturka, zobaczcie. Ale śliczny. I idziemy do samochodu. Już w sumie pożegnałem się z wami, a wychodząc dosłownie z lasu, bo las tam się zaczyna, a tu są takie zarośla. Idąc do samochodu napotkałem jeszcze, zobaczcie, no przecudowny widok. Piąty borowik. Świeżynka. I tak się prezentuje. A tutaj są grzybki. Super. Kochani grzybnięci, na dzisiaj kończymy grzybobranie. Byliśmy, tak jak mówiłem, koło Osieka w Borach Tucholskich. Przywitał nas prawdziwek, pożegnał nas prawdziwek. Oprócz tego udało się znaleźć około 30 podgrzybków, około 40 koźlarzy babka, trochę czubajek i trochę opieńki ciemnej. Także jestem szczęśliwy. Wypad na grzyby się udał. Zapraszam do lasu, a my widzimy się na kolejnych filmach. Trzymajcie się. Cześć.